Każdego roku w okresie Narodowego Święta Niepodległości w Zespole Szkół nr 1 imienia Legionów Polskich w Kozienicach obchodzony jest Dzień Patrona. Tegoroczne obchody zorganizowano w piątek 8 listopada. Tym razem rozpoczęły się od krótkiego happeningu. Na placu szkolnym uczniowie ułożyli żywy napis Legiony Polskie. Chwilę potem rozeszli się do klas, bo w poszczególnych pracowniach czekały na nich tematyczne atrakcje. Wśród nich był m.in. konkurs wiedzy o patronie. Udział w nim wzięły dwuosobowe reprezentacje poszczególnych klas, a do pokonania był quiz składający się z 15 pytań. Całość przeprowadzono za pomocą specjalnej aplikacji internetowej. Liczyły się nie tylko poprawne odpowiedzi, ale także czas reakcji. Najlepsze okazały się uczennice klasy pierwszej GGLO. Następnie dla uczestników konkursu wyświetlono film dokumentalny Niepodległość. Powstał on przy użyciu pokolorowanych materiałów filmowych z lat 1914-1923. W sali obok na młodzież czekał kolejny film, a tym razem były to fragmenty Bitwy Warszawskiej. Z kolei w holu na pierwszym piętrze przygotowano szkolną grę Nie igraj z marszałkiem. Jej uczestnicy układali puzzle z Piłsudskim, brali udział w quizach czy robili sobie zdjęcia z papierowymi wąsami. Te, jak zawsze, sprawiały sporo frajdy. Po raz kolejny zorganizowano też konkurs plastyczny. Ten odbył się w świetlicy szkolnej, a uzdolnieni plastycznie uczniowie rysowali postacie związane z Legionami Polskimi. Była to też okazja do zapoznania się z archiwalnymi zdjęciami i publikacjami na temat legionistów. Z kolei obok boiska szkolnego rozpalono tradycyjne ognisko, przy którym śpiewano pieśni wojskowe i legionowe.
Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Ponadto z okazji Dnia Patrona zorganizowano grę miejską śladami Legionów oraz uroczystą akademię, która zwieńczyła obchody tego święta.